Cześć, z tej strony Zdzichu. Dzisiaj wracamy znowu do numizmatyki, ale już polskiej, e, polskiej numizmatyki. Powrócimy do dwudziestolecia międzywojennego, czyli do banknotów z roku tysiąc dziewięćset dwudziestego dziewiątego i z lat trzydziestych. Pierwszym banknotem, który Wam pokażę, jest dziesięć złotych w stanie pierwszym. Jest to dziesięć złotych z dwudziestego lipca dwudziestego dziewiątego roku. Ukazuje on postać świętych, godło polskie. No i kolorystyka jest utrzymana w takim mm, typie brązowym, ale jasnym brązie i jasno, jasne kolory. W ogóle myślę, że banknot prezentuje się dosyć ładnie. Z tyłu mamy trzy kobiety, albo dwie kobiety i mężczyznę. Jedna kobieta trzyma w ręku statek, druga kłos z sierpem, kłos zboża z sierpem. Po dwóch stronach są emblematy z kwiatami, które spowijają jakieś dwa, e, dwa herby, dwie tarcze, które, na którym są napisy oznajmujące, że banknot jest polski, wydrukowany przez Narodowy Bank Polski. E, nie wiem, czy widać, ale chyba widać, że na, e, jako znak wodny jest Bolesław Chrobry i dziesięć złotych jako nominał. Czekajcie. O tak. E, kolejny banknocik jest to dwadzieścia złotych. Też z roku tysiąc dziewięćset trzydziestego, z, też z lat trzydziestych, czyli z między, dwudziestolecia międzywojennego. Jest to dwadzieścia złotych ukazujące matkę z dwoma dziećmi. E, I głównym postacią na tym banknocie jest Emilia Plater, czyli jedna z do, żołnierz, do, oficer Wojska Polskiego w czasie powstania listopadowego. Bardzo ciekawa postać. No niestety banknocik nie jest już w stanie pierwszym, tak jak dziesięć złotych, tylko w troszeczkę w gorszym stanie, choć i tak dobrze, że go dostałem w swoje ręce, bo wpadł mi on przez przypadek. Tutaj mamy z tyłu Wawel, dwie postacie, jakiegoś architekta i jakiegoś, nie wiem, astronoma. I Wawel od strony Wisły. Ładny, ciekawy obraz przedstawiający nasz Zamek Królewski. Eee, tak, teraz przedostatni banknocik, który Wam się zaprezentować. Kolejna dwudziestka, ale troszeczkę starsza. Jest to dwudziestka z roku trzydziestego pierwszego, również z Emilią Plater. Na wszystkich dwudziestkach wydanych w latach trzydziestych i dwudziestoleciu międzywojennym była Emilia Plater. Ładny banknocik, choć już w złym stanie. No, jest to drogi banknot, był w ładnym stanie.
Chyba z trzysta czterysta złotych za stan pierwszy. W tyle jest matka Polka z dwoma dziećmi, który trzyma młotek jako symbol huty, raczej huty. I drugie dziecko trzyma statek, czyli symbol Gdyni, czyli ogromnego przedsięwzięcia drugiej Rzeczypospolitej. Kolorystyka taka niebiesko-brązowa. Kolory też jasne, ale ładny, ładny banknocik z tyłu. I tak się on prezentuje. Na znaku wodnym jest Kazimierz Wielki. Ostatnim banknotem i myślę, że najciekawszym, który Wam zaprezentuję, to jeszcze cofniemy się troszeczkę wcześniej i będzie to pierwszy i ostatni banknocik, ostatni już z pierwszego filmiku banknocików Marek, ale jeszcze Marek Rzeszy Niemieckiej z roku tysiąc dziewięćset szesnastego. Jest to już dosyć duży nominał i duży banknot. Poczekajcie, muszę troszeczkę zrobić, żeby go Wam dobrze przedstawić. Przed sobą mamy sto marek generał gubernatorstwa warszawskiego z roku tysiąc dziewięćset szesnastego. No i jest to już porządny banknot. Też stan nie jest idealny, ale myślę, że stan jest dosyć ciekawy. No i tył. Tył jest dosyć porządny. Widać tutaj jakiegoś bohatera mitologicznego. Z drugiej strony też bohatera mitologicznego. Albo może to jest Polonia, nie wiem. Kolor jest niebieski oraz pomarańczowo-różowy. Bardzo ładna kolorystyka, zdobienia. To już były porządne pieniądze. Seria też jest A, dlatego myślę, że banknocik jest dosyć ciekawy i chyba na tym skończymy. Dziękuję za oglądanie i zapraszam do kolejnych odcinków z numizmatyki, które pojawią się w kanale już niebawem. Cześć!